Ostatnio obchodziliśmy Święto Pyrzyc i mieliście okazję poznać zabytki, jakie mamy w Pyrzycach. Czy ktoś z Was chciałby wymienić baszty, jakie poznaliśmy? Lodową. Jaką jeszcze? Proszę, Oliwko. Prochową. Jaką jeszcze, Szymek? Sowią. Dzień dobry, kochane przedszkolaki. Spotkaliśmy się dzisiaj na zajęciach plastycznych, plastyczno-przestrzennych. Będziemy wykonywać pracę na temat Pyrzyc. Ale to nie będzie taka zwykła praca plastyczno-przestrzenna, ponieważ będzie ona wykonana z recyklingu.
Wszystkie materiały, które nie są nam już potrzebne, takie jak opakowania różne, możemy ponownie wykorzystać do czegoś tak pięknego jak budowla naszych baszt i murów obronnych.
Nasza praca jest już gotowa. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy.